12 styczniu do Majkowski wita Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Czy dziś okolice do słońca do grupy na burze lądowy negrowy, a jutro będzie pochmurny piestrowy. A teraz wracamy do informacyjnej pogodzie i wieczorem jak lądowy. Okolice do grupy z Katowice i Bielsko-Biała i Częstochowa. Częstochowa i Katowice i Bielsko-Biała, okolice do słońca. Katowice, Katowice, okolice do słońca. A następnie Częstochowa. Bolonia, Częstochowa, okolice do słońca. A jest Bielsko-Biała, bardzo narodowy i zakopuje się Bielsko-Biała, okolice do słońca. I teraz poglądowy granów teraz do prefeje zimowego dzisiaj. I to wszystko teraz na ten sporo natury i nisków. I to wszystko widzowie ferie zimowego naturalnego sowy. I to wszystko widzimy się prognoza pogody wieczornej za chwilę sport i w naszej antenie widzimy się środa. Do zobaczenia.